Hej, witajcie w dosyć innym filmie na tym kanale, ponieważ nie będzie to poradnik, a bardziej opowiadanie wam historii świata Guild Wars 2. Dziś na tapet weźmiemy miejsce, w którym był każdy z nas, a które skrywa bardzo ciekawą historię do opowiedzenia. Miejsce to jest Ascalonem. Serdecznie zapraszam. Ascalon, niegdyś bujna kraina dobrobytu i szczęścia, dziś jest terytorium czarów, pełnym ruin oraz duchów ludzi. Dlaczego się taka stała? Co za tym wszystkim stoi? By odpowiedzieć na to pytanie, musimy cofnąć się do roku 1070 After the Exodus, czyli 1070 lat po odejściu bogów z Tyrii, do gry Guild Wars Prophecy. Wtedy to miała miejsce bitwa o Ascalon, no ale po kolei. Ascalon był jednym z trzech królestw ludzi. Królem tych ziem był mężczyzna o imieniu Adelbern, człowiek bez ważnego dla monarchii statusu krwi. Jednak poprzez swoje dokonania podczas wojen gildii, czyli tytułowych Guild Wars, zasłużył na tytuł króla. Tym samym został władcą tych ziem zamiast prawdziwego następcy księcia Baradina. Za jego rządów, nie licząc buntów szlachty, Ascalon w roku 1070 był królestwem pokoju i dobrobytu, pełnym pastwisk oraz piękna. Adelbern spłodził syna Rurika, który miał zostać jego następcą. W międzyczasie młody książę szykował się do ślubu z córką księcia Baradina, Alteą. To wszystko miało zwiastować świetlaną przyszłość dla Ascalonu. Jednak, jak to bywa, różnice pokoleń i tu odcisnęły swoje piętno, różniąc króla i jego syna w kwestii zarządzania wojskiem. Do takiego stopnia, że Rurik posiadał własną część wojska, całkowicie odciętą od wpływów króla. Jednak co było powodem tak zażartych dyskusji w kwestii wojskowości? Ascalon był miejscem pokoju i dobrobytu. Jednak mur, który ciągnął się od jednego krańca królestwa do drugiego, nie był bez powodu. Ten ogromnie wysoki, ciągle umacniany i budowany przez setki lat mur ochraniał ludzi przed wielkim zagrożeniem, jakim byli czar. Lud Ascalonu po przybyciu na kontynent, tak jak lud Krajty, wędrowali w głąb ziem, zabierając tym samym terytorium właśnie czarów, a potem oddzielając się przed nimi murem. Czar, brutalna i bestialska rasa, która zamieszkiwała Ascalon długo przed przybyciem ludzi. Rasa, która dążyła do podboju i dominacji nad coraz większą ilością terytorium za wszelką cenę, nawet swojej własnej śmierci na polu bitwy. Jednak po brutalnym morderstwie przywódcy czarów, rasa ta toczyła wewnętrzne wojny. Ludzkość wykorzystała to i przejęła ziemię Ascalonu, jednak czar nigdy im tego nie zapomnieli.
Liczba ataków czarów na mur z biegiem czasu malała, co spowodowało tworzenie miast na północy za murem. Nawet stolica Ascalonu, Drastir, przekroczyła tę linię. Wszystko zaczyna się w roku 1070, gdy odkryto zwiadowcę czarów korzystającego z katakumb pod Ascalonem. Pomimo powstrzymania go przez Rurika, ludzkość nie wiedziała, że najbliższe wydarzenia, jakie ich spotkają, będą najbardziej krwawymi i brutalnymi w historii Ascalonu. Czarowie przyzwali tytanów, płonące bestie z odległych krain, które wspomogły czarów i dały im wiarę w potęgę, tak jak ludzcy bogowie dawali ją ludowi Ascalonu. Tytani dali czarom artefakt Cauldron of Cataclysm, dającym im moc potrzebną do ataku na ludzi. Moc starszą niż sami tytani, zdolną zrównać z ziemią Ascalon. Tak się też stało. Gigantyczne odłamki kryształów spadały na północ, jak i południe od murów, paląc wszystko, czego dotknęły. Ascalon przestał być krainą zieleni i bujnych lasów, a postapokaliptyczną pustynią. Szybka ofensywa ze strony czarów idealnie wpasowała się w zamieszanie obecne w królestwie ludzi. Tysiące niewinnych istnień, mężczyzn, kobiet i dzieci zostało zamordowanych. Jednak czarowie po tylu latach znienawidzili ludzkość do takiego stopnia, że zamordowanie ludzi z Ascalonu nie mogło wystarczyć. Chcieli wymordować pozostałe dwa królestwa, Krajtę oraz Or. Wiadomość o upadku Ascalonu sprawiła, że wojny gildii się zakończyły. Każde z królestw zaczęło się zbroić, by móc odeprzeć nieuchronnie zbliżający się atak czarów. W ciągu roku czarowie dotarli do Or, niszcząc wszystko na ich drodze. Doprowadziło to do kataklizmu, w którym w ciągu jednego dnia zginęły setki tysięcy ludzi. Doradca króla bowiem wolał zatopić całe królestwo na dnie oceanu w wielkiej eksplozji, niż pozwolić na zbezczeszczenie świątyń oraz brutalne wymordowanie mieszkańców Or. Została tylko Krajta, która zdołała się obronić i stała się jedynym narodem, który zdołał się uchronić przed czarami. W roku 1072 czarowie zrobili zmasowany atak. Tym samym zrobili dziury w murze. Przy jednym z wyłomów był książę Baradin oraz jego ludzie. Było to na Piken Square. Mężczyźni nie byli tam bez powodu. Althea, córka Baradina, została uprowadzona przez czarów. Niestety Althea nie została uratowana. Jej koniec był nad wyraz brutalny. Została spalona żywcem. Rurik coraz bardziej zaczynał wątpić w odzyskanie Ascalonu przez swojego ojca. Doprowadziło to do podzielenia się Ascalonu na dwa obozy, ludzi idących za królem oraz tych wierzących w księcia Rurika. Wkrótce później do Ascalonu przybył ambasador Krajty, który oferował pomoc w wojnie przeciw wspólnemu wrogowi.
W końcu Kryta jako jedyna przetrwała atak, tym samym miała wiele do zaoferowania. Zain był jednak inny niż większość ludności Kryty. Był inaczej ubrana i jego wiara w całkowicie obce bóstwa była niepokojąca. Adelbern, który walczył całe życie z ludźmi podobnymi do Zaina, odmówił pomocy, opierając się na swojej dumie. Zain dostał zakaz wchodzenia do miast, jednak Rurik widział Krytę jako silnego sojusznika. W momencie dyskusji na temat warunków sojuszu, silna armia czarów, których przywódcą był Bonfas Burnfur, przedarła się przez mur, tym samym atakując w okolicy fortu Ranik. Mimo pokonania ich przywódca czarów zdołał pojmać jeńców, co wprowadziło Rurika w szał. Rurik z garstką ludzi postanowili ruszyć na pomoc swoim krewnym wprost na ziemię wroga. Szczęście uśmiechnęło się do księcia. Prócz uratowania jeńców znalazł się w ruinach Drastir, gdzie w pozostałościach Akademii Magii znalazł coś, co może przechylić szalę wojny na jego stronę. Róg Stormcaller, który był w stanie odeprzeć czarów. Książę udał się z nim do nowej stolicy Rin, gdzie chciał użyć rogu. Jednak po powrocie do stolicy Rurik zastał ją w katastrofalnym stanie. Czarowie przejęli tę ziemię. Młody książę użył rogu, to spowodowało ulewny deszcz, gaszący pożary, a sam Bonfas został zabity. Dla Adelberna był to powód do świętowania, jednak Rurik wiedział, że to nie koniec. Rin zostało zniszczone, a czarowie wrócą. Rurik nazwał ojca publicznie głupcem i w ten oto sposób ich i tak ledwo co utrzymywana relacja pękła. Rurik postanowił ruszyć z wiernymi mu ludźmi do Kryty, by tam dać swojemu ludowi bezpieczne i szczęśliwe życie. Jednak by to zrobić, musieliby przekroczyć góry Shiverpeaks, co nie byłoby łatwe dla grupy ledwo żyjących uchodźców. Jednak przeprawa nie była niemożliwa. W górach mieszkali krasnoludzi, rasa starsza niż ludzie, którzy mogli dać im schronienie czy zapasy. Jednak nie wszyscy z tej rasy chcieli im pomóc. Rurik został wciągnięty w wojnę domową między Stone Sanit a krasnoludami Deldrinoru. Rurik postanowił razem z innymi zaatakować Frozen Gate, fortyfikację zbudowaną przez Stone Sanit, by móc przejść dalej ze swoim ludem. Bitwa została zwyciężona przez Rurika, jednak każda wygrana niesie za sobą koszty. Dumny i odważny książę przeszedł bramę sam, gdzie Dagnar, przywódca Stone Sanit, wywołał lawinę, która zabiła młodego księcia. Księcia, który zginął w wojnie domowej krasnoludów, nie będącej powiązaną z czarami czy Ascalonem. Lud Ascalonu jednak zdołał przedostać się do Kryty, co zagwarantowało im szczęśliwe życie. Tak kończy się tragiczna historia Ascalonu, królestwa ludzi pełnego farm, dobrobytu, zieleni oraz polan. A my jako gracze byliśmy tego wszystkiego świadkami.
Jeżeli chcielibyście poczuć klimat starego pięknego Ascalonu, a nie macie ochoty kupować pierwszej części Guild Wars, zachęcam zajść na mapę Icebrood Sagi Grothmar Valley. Mapa ta jest podobna klimatem do Ascalonu, w końcu są to ziemie czarów. Wybaczcie, jeżeli o czymś nie wspomniałem, bądź źle coś powiedziałem. Dajcie znać, jak podoba wam się taki format filmów, bardziej pogadankowych niż faktycznie poradników. Zachęcam was do zostawienia łapki, suba i komentarza, jeżeli film wam się spodobał. Mówił do was Sizu, hej!